Czasem słońce, czasem deszcz. Na progu lata, na progu wakacji, które nie wiadomo, czy będą bardziej słoneczne, czy będą bardziej deszczowe, ale na pewno, jak twierdzą wszyscy, będą inne niż wakacje dotychczasowe. Polecamy książkę Piotra Ibrahima Kalwasa Gozo. Pod tą tajemniczą nazwą kryje się mała wyspa nieopodal Malty, należąca do Malty. Wyspa, na którą z Malty można dopłynąć w kilkanaście minut promem, który kursuje przez całą dobę, a mieszkańcy zarówno Gozo, jak i Malty rozważają nawet budowę tunelu podmorskiego na tę maleńką wyspę. Gozo to oaza spokoju, radosna siostra Malty, ale przede wszystkim oaza spokoju, jak pisze Piotr Ibrahim Kalwas, znany dziennikarz i reportażysta, który przez wiele lat mieszkał w Afryce, a na Gozo przeprowadził się 4 lata temu z ogromnej, wielomilionowej metropolii z Aleksandrii. Na Gozo znalazł upragnioną ciszę, upragniony spokój i całkowity relaks. Jest to w zasadzie przewodnik, ale jednocześnie jest to wspaniała opowieść, którą czyta się jednym tchem. Opowieść o tej wyspie, o jej zabytkach i zaułkach, zakamarkach, o jej historii, o jej współczesności i życiu codziennym, o jej kuchni i o jej ludziach. Tok narracji tej książki jest niezwykle wciągający. Piotr Ibrahim Kalwas po prostu oprowadza nas po wyspie. Jest zapalonym piechurem, więc przemierza ją wzdłuż i wszerz, zabierając nas właśnie na te piesze wędrówki i zatrzymując się nad elementami czy to historii, czy to współczesnego życia Malty. Tę książkę można przeczytać przed podróżą na Maltę i na Gozo, więc jest to pozycja obowiązkowa dla wszystkich, którzy się wybierają w tamte rejony, ale można ją również przeczytać zamiast podróży na Gozo. Tak wspaniale, barwnie opisuje Piotr Ibrahim Kalwas życie i historię tego niezwykłego miejsca.